Piotr Świderski powróci do Unii Tarnów? Kibice wciąż czekają na ogłoszenie nazwiska ostatniego zawodnika, który uzupełni skład żużlowej Unii Tarnów. Spekuluje się, że do drużyny dołączy właśnie Świderski. Miałby on zająć miejsce Artura Mroczki, który nie chce zgodzić się na proponowany mu kontrakt. W kuluarach padają również znajome tarnowskim kibicom nazwiska, takie jak Rune Holta czy Sebastian Ułamek. Z naszych informacji wynika jednak, że to Świderski jest najbliżej dołączenia do drużyny trenera Pawła Barana. Do tej pory ekipa została wzmocniona o Michela Michelsena i juniora Krystiana Rempałe. Z tarnowskimi Jaskółkami pożegnał się jak dotąd jedynie Martin Vaculik.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. MPK. Ponad 100 lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.